Naszym dzisiejszym gościem jest Marcin Prus, wieloletni, jeden z najbardziej znanych polskich siatkarzy, dzisiaj działacz sportowy, biznesmen, wędkarz i kandydat na posła. Marcinie, po co ci to było?
Szczerze powiedziawszy, z dużą przyjemnością podejmuję się nowych wyzwań i sądzę, że tego typu wydarzenie, jakim jest kandydowanie do Sejmu, jest również wielkim wydarzeniem, również i dla mnie. Tak więc jest to coś nowego, jest to coś, z czym nie miałem do tej pory styczności. No i sądzę, że jeżeli ludzie polubią mnie jako osobę, którą znają z dawnych czasów, to powinno być dobrze i w tych wyborach.
Chcesz iść w ślady Pawła Papkego? On wszedł jako całkiem niepozorny poseł, siedział sobie tam w 17 rzędzie w Sejmie, a teraz jest szefem Polskiego Związku Piłki Siatkowej.
Powiem szczerze, że Pawłowi gratuluję tego sukcesu, bo naprawdę jego droga na szczyt Polskiego Związku Piłki Siatkowej robi wrażenie, tym bardziej, że jako świetny zawodnik zna to od podszewki, zna wszystkie minusy, zna wszystkie plusy funkcjonowania właśnie w tym świecie. No a jeżeli łączy to z polityką, chociaż teoretycznie sportu z polityką nie powinno się łączyć, to jednak sama polityka wywiera zawsze bardzo duży wpływ na to, co się dzieje w społeczeństwie.
No właśnie, mi się wydawało, że kto jak to, ale ty wcale się nie garniesz do polityki. Co się zmieniło?
Powiem szczerze, że wraz z upływem czasu zacząłem wierzyć w to, że trzeba dokonywać zmian, że trzeba realizować swoje pasje i marzenia. Ja nigdy nie byłem politykiem, ja tego nie ukrywam, natomiast bardzo dużo teraz funkcjonuję w środowisku szkolnym. Rozmawiam z dzieciakami, rozmawiam z nauczycielami, rozmawiam z osobami, które są w pełni odpowiedzialne za to, co się dzieje z kwiatem polskiego szkolnictwa. Jeżeli patrzeć na to właśnie w tą stronę, znam te minusy, co należy udoskonalić, co należy zrobić, aby to szkolnictwo poprawić. Nie chcę oczywiście zmieniać całych reform, natomiast zależy mi na tym, aby jak najlepiej, jak najdoskonalej wypunktować te wszystkie minusy, które są i przerobić je na plusy.
I wierzysz, że jako Marcin Prus, jeden z 460 posłów, będziesz w stanie to zrobić?
Powiem szczerze, że na pewno samemu będzie bardzo trudno, bo wiadomo, że na samym górze zawsze ktoś jest i tam ktoś wydaje dyspozycję, natomiast zdecydowanie łatwiej jest zmieniać rzeczywistość, jeżeli jest się w kręgu tych ludzi, którzy tą rzeczywistość zmieniają. Jeżeli uda mi się dzięki ludziom właśnie tam trafić, no to obiecuję, że będę dotrzymywał danego słowa i będę zmieniał wszystko, co mogę na lepsze.
Na boisku byłeś typowym fighterem. Niejednokrotnie sam zagrzewałeś swoich kolegów do walki. Jak to wygląda w tej chwili? Ty liczysz naprawdę na zwycięstwo, czy startujesz tylko dla sztuki?
Powiem tak, jeżeli startowałbym dla sztuki, przestałbym wierzyć w samego siebie, a przecież nie o to chodzi. Oczywiście zdajemy sobie sprawę z tego, że polityka to są wielkie pieniądze, przede wszystkim na kampanię, którą trzeba położyć, aby ewentualnie można było próbować o skutecznym myśleniu dostania się do Sejmu. Ja natomiast tych wielkich pieniędzy nie położyłem na kampanię i liczę na to.
Na razie nie widziałem ani jednego twojego plakatu, ani billboardu. W ogóle mam wrażenie, że twoja kampania nie istnieje.
No właśnie o to chodzi, że to jest sztuka walki bez walki. Ja zawsze byłem bezkompromisowy, jeżeli chodzi o pewne rozwiązania. Na pewno nie zamierzam nikomu podkładać nogi, ani tym bardziej walczyć z kimkolwiek. Tutaj naprawdę zdecydują ci, którzy wierzą w to, że można coś zmienić, a jeżeli uwierzą w to, że ja jestem odpowiednim kandydatem do tych zmian, zatem zapraszam do oddania głosu właśnie na mnie.
Kiedy pojawiła się twoja kandydatura, tak rzutem na taśmę, praktycznie na samym finiszu, kiedy już listy były rejestrowane, dowiedzieliśmy się o tym tak naprawdę już po rejestracji list, od razu się pojawiły różne głosy, reakcja pani posłanki dotychczasowej Brygidy Kolendy-Łabuś była dość ostra, potem to zostało wygładzone. Natomiast jak w tej chwili wyglądają wasze relacje? Wy się lubicie, znacie w ogóle?
Ja powiem tak, cofując się troszeczkę do tyłu, kiedy cofaliśmy się o te parę ładnych lat, kiedy ja miałem jeszcze biuro w Kędzierzynie-Koźlu, okazało się, że pani Brygida właśnie to biuro ode mnie wzięła, więc akurat fajnie się złożyło, że taki był nasz początek. Nie wiem, dlaczego pojawił się bezpośredni problem. Ja tego problemu oczywiście nie widzę. Tutaj z mojego punktu widzenia pani Brygidzie życzę jak największych sukcesów. To ona przecież ma to doświadczenie polityczne, ma to doświadczenie czteroletniej kadencji. Ona wie najlepiej, co zrobić, żeby te zmiany wyszły na dobre. Natomiast nigdy nie twierdziłem, że dobra konkurencja jest jakimkolwiek minusem do działań. Ja sądzę, że to jest jeszcze większy motywator do tego, aby zmienić coś na jeszcze lepsze, a jeżeli nam się to uda wspólnie zrealizować, jeżeli wyborcy oddadzą na nas głos, jeżeli chodzi o kandydatów z Platformy Obywatelskiej, no to sądzę, że na pewno głosów sobie bezpośrednio nie będziemy zabierać, bo ci, którzy wierzą w jedno, nie do końca muszą wierzyć w drugie, ci, którzy wierzą w drugie, nie do końca muszą wierzyć w pierwsze. Jeżeli to, co dokonała pani Brygida, uznają za słuszne, oddadzą na nią głos. Jeżeli będą chcieli zmian, zmienią właśnie to według siebie.
A czym panie, zresztą kobiety, cały czas mówimy o kobietach, to nie powinno chyba dziwić w twoim przypadku, bo jesteś do dzisiaj ubóstwiany przez wiele fanek i to nie tylko siatkówki. No ale jak to jest, czym cię przekonała pani prezydent Sabina Nowosielska i pani starosta Małgorzata Tudaj, kiedy z tobą rozmawiały o kandydowaniu? Jakich użyły argumentów? Co do ciebie trafiło?
No najbardziej przemówiło do mnie to, że w realny sposób jestem w stanie wpływać na to, co się dzieje. Już mam, szczerze powiedziawszy, dość siedzenia z założonymi rękami i obserwowania tego, co się dzieje zarówno w świecie politycznym, jak i w tych klimatach, które są z tym związane. Długo nie trzeba było namawiać, tym bardziej, że marszałek województwa stał jeszcze za moją kandydaturą, więc sądzę, że tutaj specjalnie przytrzymaliśmy to do samego końca, aby właśnie ten efekt walki bez walki mógł funkcjonować. Jeżeli kampania nie istnieje, to dlaczego o tym mówią? Tak retorycznie zapytam.
No całkiem sprytnie. W takim razie zobaczymy, jaki będzie wynik. Na ile tysięcy głosów liczysz?
Szczerze powiedziawszy, liczę na to, aby się dostać do Sejmu. Na ilość głosów no, będziemy kandydowali z całego województwa, więc tutaj w zależności od tego a, ilu będzie kibiców, b, jakie będzie zaufanie wobec mnie i c, jaka będzie wrogość do innych kandydatów. Ja nigdy nie stawałem w szranki polityczne, więc pozostawię sytuację samą sobie.